Były cła i ich nie ma. Sąd Federalny w Nowym Jorku zablokował wejście w życie ceł nałożonych w kwietniu przez prezydenta Donalda Trumpa przy okazji ogłoszonego przez niego tzw. Dnia Wyzwolenia. Sąd uznał, że prezydent przekroczył swoje uprawnienia. Uznał, że prezydent nie mógł powołać się na ustawę z 1977 roku, wprowadzając te cła, gdyż jedynym organem władnym nakładać cła jest amerykański kongres. Jak to wpłynęło na rynki finansowe? Dziś rano obserwujemy m.in. lekkie umocnienie dolara, lekki spadek cen złota, dość wyraźny wzrost cen ropy oraz silne wzrosty na giełdach w Japonii i w Korei. Ale jednocześnie na innych azjatyckich parkietach nie widać jakiegoś dużego optymizmu. To może zdradzać, że inwestorzy dość ostrożnie podchodzą do tej decyzji sądu i jedyne, co ona powoduje, to niewątpliwie zwiększa i tak dużą niepewność związaną z cłami i z polityką handlową.